Boczek mi wystrzelił. Dzień dobry wszystkim ojcom z okazji Dnia Ojca. Wszystkiego najlepszego. I dzisiaj właśnie z tej okazji zrobimy coś specjalnie dla ojców. Mianowicie zapraszam Was na przepis na kurczaka duszonego w piwie. W tym momencie, kiedy to wideo wychodzi na YouTube'a, akurat ja spędzam czas ze swoim ojcem, prawdopodobnie smażę mu obiecanego steka, a Wy zachęcam, żebyście spróbowali zrobić właśnie kurczaka w piwie. Nawet jeśli nie dla ojca, to dla siebie, tak po prostu, bo jest dobry. <laughs> Do naszego kurczaka będziemy potrzebowali udek z kurczaka, ja użyję sześciu, trzech ziemniaków, które pokroimy w kostkę, dwie duże marchewki, które również pokroimy w kostkę, jedną dużą cebulę pokrojoną w kostkę, trzy przeciśnięte ząbki czosnku, taki spory kawałek boczku, który również pokroimy w kostkę i obsmażymy sobie za chwilkę, butelkę ciemnego piwa, łyżkę musztardy francuskiej, dwie łyżki brązowego cukru, łyżkę tymianku, liść laurowy, ziele angielskie i natkę pietruszki. Zaczynamy od przygotowania naszego kurczaka, mianowicie yy, oskurowałem sobie moje udka, w tym momencie jeszcze doprawię je solą, pieprzem, po czym obtoczę je w mące. Kiedy nasz kurczak jest już gotowy, podgrzewamy patelnię z oliwą lub olejem i za chwilkę obsmażymy sobie naszego kurczaka. Teraz na rozgrzany olej lub oliwę dajemy naszego kurczaka. Jeśli nie zmieści nam się cały na patelni na raz, to nie jest żaden problem. Możemy je obsmażać w turach. Ja akurat planuję zmieścić wszystkie. Nasze mięso smażamy sześć minut z jednej strony, po czym obracamy na drugą stronę i obsmażamy jeszcze minutę, po czym odłożymy je na bok. Dobra, obracam. Obrócone udka smażymy jeszcze przez minutę, po czym odłożymy je sobie na talerz. Do naszego kurczaka wrócimy za chwilkę, a teraz zajmiemy się boczkiem. Około dwieście gramów boczku kroimy w tym momencie w kostkę. W tym momencie mamy nasz boczek pokrojony w kostkę i obsmażamy go na patelni.
Kiedy nasz boczek się obsmaży, wypuści dużo tłuszczu i na tym tłuszczu później będziemy również smażyć, a boczek, który właśnie wypuści ten tłuszcz, będzie taki chrupki. Przekładamy później, po, na końcu smażenia właśnie boczku, na e, talerz z ręcznikiem papierowym. Dzięki temu, e, jak później tylko dodamy do reszty, on dalej będzie chrupki, nie będzie taki właśnie rozmięknięty. Kiedy nasz boczek jest już ładnie, ładnie obsmażony, przekładamy go na ręcznik papierowy. W tym momencie na nasz rozgrzany tłuszcz z boczku dodajemy marchewkę, cebulę oraz ym, czosnek pokrojony w plasterki. Może być też przyciśnięty. Obsmażamy chwilę w ten sposób. Kiedy nasza cebulka zaczyna się już rumienić, dodajemy resztę składników. Wlewamy nasze pół litra ciemnego piwa. Układamy w środku kurczaka. Staramy się go podać tak, żeby właśnie był w miarę zanurzony. W sensie, żeby nie leżał na warzywach po prostu. I teraz do naszej mieszanki dodajemy również ziemniaki pokrojone w kostkę, dwie łyżki brązowego cukru, łyżkę musztardy francuskiej, łyżkę tymianku, kilka liści laurowych, kilka ziarenek ziela angielskiego. Wszystko staramy się dokładnie wymieszać. Dodajemy również nasz boczek oraz posiekaną natkę pietruszki. Wszystko dokładnie mieszamy jeszcze raz. Płynu powinno być tyle, żeby mięso było całkowicie przykryte. Jeśli wybraliście troszeczkę inne naczynia, na przykład szersze i tego płynu jest troszeczkę mniej, wystarczy dodać odrobinę wody tak, żeby mięso było przykryte. I teraz na małym ogniu, pod przykryciem, gotujemy około pięćdziesięciu minut. Także moi drodzy, po pięćdziesięciu minutach wszystko nam się powinno ładnie ugotować. Jak widzicie, się też zredukowało. Jeśli sos jest troszeczkę zbyt płynny dla waszego gustu, możecie jeszcze chwilkę bez przykrycia dogotować troszeczkę więcej i sos będzie troszeczkę właśnie gęstszy.
Moi drodzy, tego kurczaka można jeść tak po prostu jak jest, jeśli ktoś tak lubi. Można go podać na przykład z warzywami na parze, z ryżem albo nawet z pieczonymi ziemniaczkami. Mimo że ziemniaczki również są tutaj w środku. Ja dzisiaj akurat podam to z ryżem. Także moi drodzy, na talerz z ryżem wykładam sobie mojego pięknego kurczaka z warzywami. Jako że jest Dzień Ojca, to wezmę dwa. Sos mi na tyle zgęstniał, umyślnie oczywiście, że trzyma się bardzo ładnie tych wszystkich warzyw. Jeśli wolicie, żeby wasz sos był mniej gęsty, wystarczy po prostu krócej gotować pod odkrytą patelnią. Teraz spróbujmy, jak smakuje. Nasze mięso się bardzo ładnie oddziela. Wygląda i pachnie w ogóle przepięknie. Widać tutaj właśnie naszego kurczaka, nasz boczek, marchewkę, nawet musztardę. Mm. Czuć faktycznie ten smak piwa. Jest bardzo dobre, mięso jest delikatne. Jest to świetny prezent na Dzień Ojca. Także wszystkim ojcom życzę wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że przepis Wam się przyda, ponieważ jest bardzo dobry i jest w stylu ojca. Jeśli Wam się podobał, nawet jeśli nie jesteście ojcami, zachęcam, żeby zostawić komentarz, łapkę w górę oraz suba. I dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć! Czy jeśli moje dziecko jest za małe, żeby dać mi coś na Dzień Ojca, to czy ja muszę mu dawać coś na Dzień Dziecka?